W jaki sposób rozmawiać z właścicielem nieruchomości, żeby przekonać go do oddania nam jej w zarządzanie lub w podnajem? O tym będzie dzisiejszy odcinek wideoporadnika nieruchomościowego. Serdecznie zapraszam. Starać się wczuć w rolę właściciela dresów i sandałów ze skarpetą, które niekoniecznie będą się pozytywnie kojarzyć, i żeby z tym właścicielem nawiązać pierwszy fajny kontakt. Pierwszą rzeczą, którą musimy sobie uzmysłowić już na samym starcie, jest to, że rozmowa przez telefon już jest pierwszym spotkaniem. Oczywiście nie widzimy się fizycznie na żywo, ale przez telefon również nawiązujemy odpowiednie relacje i odpowiednie rzeczy mówimy, a odpowiednich nie mówimy. Pamiętajmy przede wszystkim, według mnie, że telefon służy do umawiania spotkań. Nie rozmawiamy przez telefon po to, żeby już coś sprzedawać, żeby już przekonywać go do współpracy, tylko po prostu umawiamy spotkanie, na które się wybieramy i na tym spotkaniu dopiero będziemy tłumaczyć i wyjaśniać, w jaki sposób prowadzimy biznes, jakie korzyści będzie miał właściciel ze współpracy z nami. Więc rozmowa powinna być jak najkrótsza. Ustalimy po prostu tylko to, czy mieszkanie jest aktualne do wynajęcia, czy faktycznie możemy się umówić w danym terminie i po prostu umawiamy się. Drugą rzeczą jest już spotkanie na żywo, gdzie wchodzimy do mieszkania i budujemy relacje. Pamiętajmy na samym starcie, żeby dobrze się po prostu ubrać. To jest pierwsza rzecz, pierwsze wrażenie jest też najważniejsze. Pierwsze wrażenie robi się tylko raz, więc zadbajmy o nie. Co to znaczy odpowiednio? Moim zdaniem nie chodzi o to, żeby ubrać się w garnitur i krawat lub jeśli chodzi o kobiecy strój, to faktycznie jakiś bankietowy, suknia czy cokolwiek takiego, tylko bardziej starać się wczuć w rolę właściciela i zastanowić się, jak mógłby nas odebrać. Moim zdaniem, jeżeli będziemy ubrani faktycznie zbyt elegancko, to niekoniecznie zbudujemy fajną relację, tylko stworzy się między nami dystans, bo będziemy odbierani za jakiegoś, nie wiem, biznesmena, pośrednika, nie wiadomo kogo. Z drugiej strony też nie polecałbym dresów i sandałów ze skarpetą, które niekoniecznie będą się pozytywnie kojarzyć, tylko raczej taki, powiedzmy, oficjalny, mniej oficjalny casual, na przykład jeansy, może koszula, może jakaś marynarka, buty niekoniecznie super eleganckie, więc tak powiedzmy po środku, żebyśmy się oczywiście też czuli swobodniej, żeby z tym właścicielem nawiązać pierwszy fajny kontakt i relacje poprzez właśnie pierwsze wrażenie. W jaki sposób rozmawiać z właścicielem? Nie chodzi tutaj moim zdaniem o to, żeby mieć i tworzyć gotowe scenariusze do rozmowy, bo będziemy brzmieć sztucznie, jak na przykład w call center. Mamy gotowy schemat, czytamy krok po kroku, czy nauczyliśmy się na blachę i próbujemy przekonać właściciela pytanie po pytaniu. To będzie sztuczne. Bardziej chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób kierować się, żeby każdą rozmowę poprowadzić w inny rodzaju, w inny sposób, ale w określonym, powiedzmy, scenariuszu, w określonych ramach. Najważniejsze moim zdaniem są dwie rzeczy, które warto mieć w głowie, jak przychodzimy do takiego właściciela na rozmowę, czy do jakiegokolwiek innego kontrahenta. Pierwsza to fajnie by było potraktować takie spotkanie jak randkę. Oczywiście może to być Różnie odbierane, tym bardziej jeżeli mamy do czynienia z osobą tej samej płci, ale chodzi mi o taką randkę, gdzie zależy nam na tym, żeby umówić się z tym naszym kontrahentem, klientem, właścicielem na drugą randkę. To znaczy, dzięki temu odpowiednio się przygotujemy do takiej rozmowy, odpowiednio się właśnie ubierzemy, będzie nam zależało na tym, żeby te relacje tak zbudować, żeby faktycznie do kolejnego spotkania doszło. I dzięki temu inaczej to spotkanie jesteśmy w stanie poprowadzić. Druga rzecz, którą warto mieć w głowie, to jakie problemy z najmem ma lub może mieć właściciel i jak mu możemy pomóc je rozwiązać. Biznes to nic innego jak rozwiązywanie problemów, więc albo wiemy, że właściciel ma już jakieś problemy i możemy je rozwiązać, albo możemy mu uzmysłowić, co wiąże się z wynajmowaniem mieszkania, bo być może nie jest świadomy, że rzeczywiście nie jest to takie proste, jak może się wydawać. I jeżeli mamy te dwa tematy w głowie, to same tak naprawdę słowa, same zdania będą nam się pojawiać w zależności od sytuacji, w jaki sposób rozmowa idzie z właścicielem. Zanim jeszcze przejdziemy do konkretnych argumentów i informacji, w jaki sposób przekonywać właściciela, to warto też zadbać o taką, powiedzmy, otoczkę, czyli na przykład zagadać tak zwany small talk, powiedzmy może niekoniecznie o pogodzie, bo jest już ten temat obklepany, ale spróbować znaleźć parę fajnych punktów zaczepienia. Przykładowo zahaczyć może jakieś hobby, może jakąś pasję, może znajdziemy jakiś punkt rzeczywiście podczas rozmowy, gdzie widzimy, że właściciel w czymś się specjalizuje i warto o to podpytać. Takim przykładem, który często podaję, jest na przykład znalezienie wędki w kącie mieszkania, która sugeruje, że właściciel faktycznie na przykład łowi ryby i warto podpytać, że kurczę, fajne, widzę, że pan łowi ryby, może by mnie pan coś podpowiedział, nauczył, bo też się na przykład zamierzam nauczyć, ale totalnie nie wiem, jak się do tego zabrać. I stawiając się w takiej sytuacji jako uczeń, a właściciela jako nauczyciela, podbudowujemy automatycznie jego ego, bo ludzie lubią pomagać, ludzie lubią uczyć i nie jesteśmy nachalni, nie ściemniamy w tym momencie, że my też wędkujemy, bo oczywiście nie polecam tutaj kłamania, bo uważam, że bardzo szybko coś takiego wyjdzie, ale pokazujemy rzeczywiście, że w jakiś sposób jesteśmy zainteresowani i jeżeli rzeczywiście będzie to temat, który zaciekawi właściciela, to możemy z nim przegadać dłuższy czas i na końcu się okaże, że tak naprawdę podpisanie umowy będzie tylko formalnością. Więc budujemy takie relacje poprzez różnego rodzaju small talk. Pamiętajmy też, żebyśmy byli szczerzy. Nie zachęcam, wręcz zniechęcam do jakiegoś kombinowania, do wymyślania różnych dziwnych rzeczy, które nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości. Jeżeli dopiero zaczynamy podnajem, to nie mówmy, że mamy nie wiadomo ile mieszkań już w opiece, tylko faktycznie postawmy na szczerość, pokazujmy, że zaczynamy, jakie mamy tutaj atuty, predyspozycje, umiejętności i stawiajmy na szczerość. Nie budujmy biznesu na kłamstwie, bo kłamstwo faktycznie ma krótkie nogi, prędzej czy później zostanie ujawnione. Warto na przykład pomyśleć, jeżeli mamy możliwość, jeżeli faktycznie już mamy jakieś mieszkania u siebie w obsłudze, to pomyśleć o referencjach. Poproście właścicieli, z którymi współpracujecie na co dzień, czy mogą Wam wystawić właśnie jakieś referencje, pokazać, że rzeczywiście współpracujecie rzetelnie, że są zadowoleni z Waszych usług. Tym bardziej, jeżeli to będą referencje na przykład napisane ręcznie, albo chociaż wydrukowane i podpisane imieniem, nazwiskiem przez właściciela, to naprawdę robią dobrą robotę i dobrze działają. Jeżeli nie macie jeszcze doświadczenia w podnajmie i nie macie takich referencji jak zdobyć, To pomyślcie, co robicie na co dzień. Kto Wam jako osobie może wystawić referencję? Może pracujecie na etacie, może pracodawca jest z Was zadowolony, może robicie jakiś inny biznes i tam też macie do czynienia z klientami, z osobami, które korzystają w jakiś sposób z Waszych usług, z Waszej pomocy, więc pomyślcie, jak to wykorzystać na swoją korzyść i w jaki sposób od tych osób zdobyć referencję. Niech właściciel widzi, że jesteście, mimo że zaczynacie, dobrą osobą profesjonalną, rzetelną i to samo podejście, które macie na przykład w pracy na etacie, jesteście w stanie przekazać i działać w taki sposób, prowadząc swoją działalność związaną z zarządzaniem najmem czy z podnajmem. Tak samo doświadczenie. Nie musimy mieć tutaj wielkiego doświadczenia, wystarczy, że znowu wracam do tematu, będziemy podchodzić do tematu szczerze. Szukamy wspólnych tematów, nawiązujemy rozmowy, nić porozumienia dzięki takiemu wspólnemu hobby, wspólnych tematów, których znajdziemy kilka, naprawdę tą relację jesteśmy w stanie fajną zdobyć. Jakie argumenty za współpracą będą przemawiać z nami? Przede wszystkim nie jesteśmy osobą fizyczną, która przychodzi wynająć mieszkanie, mówi, że na rok, a realnie wyprowadzi się po pół roku, tylko jesteśmy firmą, której zależy na długofalowej współpracy i jesteśmy w stanie podpisać umowę nawet na kilka lat. Więc to już jest pierwszym argumentem przeważającym na naszą korzyść w stosunku do zwykłych w cudzysłowie najemców, na przykład studentów, czy na przykład rodziny, która nie wiadomo jak długo będzie mieszkać, nie wiadomo czy będzie o to mieszkanie dbać. Czyli jesteśmy firmą, a nie jesteśmy lokatorem, co też się tyczy tego, że nas niech będzie dotyczyć ustawa o ochronie praw lokatorów. No bo jako firma nie mamy potrzeb mieszkaniowych, więc tutaj troszkę będzie różnica, powinna być też na korzyść dla takiego właściciela. Gwarantujemy czynsz stały co miesiąc, czyli podpisujemy umowę na przykład na rok, 2, 5, może do 10 i w tym całym okresie jesteśmy w stanie zagwarantować stały czynsz, który niezależnie od tego, czy będą pustostany, czy nie będzie pustostanów u nas, to i tak właściciel będzie miał ten stały swój czynsz co miesiąc, co by się nie działo. Więc warte jest to podkreślenia, chociaż zaznaczam teraz, że pandemia troszkę pewne rzeczy zmieniła zasady rynku i warto pomyśleć o wprowadzeniu do umów pewnych zapisów, które rzeczywiście w takiej sytuacji nie do końca możliwe do przewidzenia przez nas, gdzie są lockdowny, gdzie uczelnie są zamykane i tych najemców po prostu nie ma, to ryzyko jakoś podzielić pomiędzy nas a właścicieli. Na ten temat, jeżeli będziecie zainteresowani, nagram kolejny odcinek, więc jak faktycznie chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób takie umowy skonstruować, jakie zapisy są istotne, żeby zabezpieczyć siebie i też właściciela, żeby to było rzeczywiście na zasadzie win-win, ale też podział ryzyka, to dajcie znać proszę w komentarzu, czy taki film na ten temat Wam nagrać. Opieka i nadzór nad mieszkaniem, naprawa uszkodzeń. Jako firma zależy Wam na tym, żeby mieszkanie było utrzymywane w odpowiednim standardzie i w odpowiednim standardzie, żeby z roku na rok je utrzymywać, z tego względu, że musicie cały czas je wynajmować na bieżąco, więc nie możecie sobie pozwolić na to, żeby to mieszkanie nagle popadło w ruinie po roku, no bo komu je dalej wynajmiecie, jeżeli umowę macie na kilka lat. Dlatego to też warto przekazać właścicielowi, że musicie opiekować się tym mieszkaniem, że na przykład robicie kontrolę regularnie, sprawdzacie, czy mieszkanie jest w dobrym stanie, czy coś wymaga naprawy, a jak wymaga naprawy, to odpowiadacie za tą naprawę, jesteście w stanie faktycznie to naprawić. Oczywiście uwzględniając, czy jest to naprawa i zepsucie po stronie właściciela według ustawy o ochronie praw lokatorów czy kodeksu cywilnego, czy na przykład umowy, na którą się umówiliście, Czy jest to na przykład rzecz po stronie najemcy, czyli de facto waszej, bo pamiętajmy tu, że w podnajmie my jesteśmy najemcą w stosunku do właściciela, więc wszystkie prawa i obowiązki związane z najmem jako najemcy spoczywają właśnie na nas. I to od nas zależy, w jaki sposób będziemy egzekwować te rzeczy później z naszymi najemcami, z naszymi lokatorami. Kolejna rzecz to wszystkie telefony, jeżeli chodzi o mieszkanie, o problemy, o bieżącą obsługę, o zainteresowanie najmem, spoczywają na nas. Czyli jeżeli wiemy, dowiedzieliśmy się, że właściciel do tej pory miał różnego rodzaju problemy z sąsiadami, którzy dzwonili, że są imprezy, że jest muzyka głośno, interweniowała policja, wszystkie te rzeczy będą przekierowywane na nas. Więc właściciel tylko ważne, żeby powiadomił na przykład sąsiadów, spółdzielnię, że my zajmujemy się w tym momencie tym mieszkaniem, podał nasz numer telefonu czy naszego pracownika, żeby do nas dzwonili właśnie z takimi problemami, czyli tą znowu rzecz, ten problem ściągamy właścicielowi z głowy. On ma de facto w podnajmie w całym procesie dostawać co miesiąc czynsz na konto i niczym innym się nie przejmować, wszystko inne powinniśmy organizować i naprawiać my. Selekcja lokatorów. Oczywiście też nie powinno być tak, że wpuszczamy pierwszych lepszych lokatorów do nas, do naszego mieszkania, które mamy w podnajmie, to z tego prostego względu, że de facto za to mieszkanie odpowiadamy, więc tym bardziej nam zależy na dobrej selekcji. Często się okazuje, że my możemy robić, jesteśmy w stanie robić lepszą selekcję lokatorów niż sam właściciel. Więc to też warte jest podkreślenia. A dodatkowo, jeżeli właściciel sobie życzy, przynajmniej u mnie tak to wygląda, możemy się umawiać i może przychodzić do mieszkania i sprawdzać, w jakim stanie jest to mieszkanie. Oczywiście odpowiednio wcześniej umawiając się z lokatorami, ale mając z nimi dobre relacje, nie ma problemu, żeby wpuścili nas do mieszkania. Więc tutaj właściciel też nie powinien czuć, że traci kontrolę nad mieszkaniem, że przekaże nam w podnajem czy w zarządzanie nam i nie będzie miał w ogóle przez najbliższe kilka lat, czas trwania umowy, przez najbliższe kilka lat dostępu do tego mieszkania. Więc warto tutaj pokazać taką otwartość, że nie mamy nic do ukrycia, że możemy wejść, pokazać, w jakim stanie jest mieszkanie, jak się zachowują lokatorzy, jesteśmy otwarci na takie propozycje. Bez kosztów do właściciela, jeżeli mówimy o podnajmie, bo często właściciele się zastanawiają, ok, no wszystko ładnie brzmi, że będzie stały czynsz co miesiąc na konto, że będzie selekcja lokatorów, że będziemy dbać o to mieszkanie, kontrolować, będziemy naprawiać na bieżąco. Wszystko brzmi ładnie, ale gdzie jest haczyk? Ile ja muszę za to zapłacić? I tutaj znowu warto wytłumaczyć, bo nie każdy właściciel to załapie, że to jest bezpłatne dla właściciela, bo my bierzemy po prostu to ryzyko, odpowiedzialność na siebie i ustalamy stały czynsz co miesiąc. Ten stały czynsz jest faktycznie na takim poziomie, który nam powoduje i pomaga zarobić, jeżeli za odpowiednią kwotę wyższą wynajmiemy to mieszkanie. I warto też postawić na szczerość i pokazać, w jaki sposób my zarabiamy, no bo oczywiście nie robimy tego charytatywnie. I w momencie, gdy rzeczywiście mieszkanie jest w pełni wynajęte, mieszkanie jest dobrze zarządzane, to my zarabiamy dopiero na tym, na różnicy z czynszów. Więc dla właściciela de facto jest to bezpłatne. Ustalamy tylko odpowiednią kwotę czynszu. Więc to są podstawowe kryteria, którymi warto się kierować i argumenty, które możecie zaprezentować, że to warto z Wami taką umowę podpisać. Pokazać można też elastyczność, że do każdego mieszkania podchodzicie indywidualnie, że do właściciela też możecie podchodzić indywidualnie, nie jesteście na przykład wielką korporacją, do której przebić się przez centralę schodzi ileś minut na infolinii na przykład.
Więc warto też pokazywać to swoje po prostu oblicze, na przykład zaprezentować i pokazać mieszkania, które już macie w podnajmie, przejść się z właścicielem tego nowego mieszkania, które chcecie pozyskać i pokazać mu, jak wygląda na bieżąco. Więc to są takie argumenty, z których warto skorzystać. I pamiętajcie jeszcze raz, że warto być naturalnym, szczerym, uśmiechniętym, pokazywać, że to z Wami właściciel podpisuje umowę i z Wami będzie współpracował, a nie z firmą XYZ. Pamiętajcie, że każda firma ma ludzką twarz i marką jesteśmy my. Więc przekonując do siebie, przekonamy do umowy, przekonamy do innych pozostałych warunków. Ludzie lubią współpracować z osobami, które lubią. Prosta zasada, więc po prostu dajmy się polubić, pomyślmy jeszcze raz o tej randce, pomyślmy jeszcze raz o tym problemie, który możemy ściągnąć właścicielowi z głowy i nie gadajmy nadmiernie, tylko pamiętajmy, że po to mamy dwoje uszu, a jedne usta, żeby dwa razy bardziej, dwa razy częściej słuchać. Więc słuchajmy, co ma właściciel do powiedzenia, pytajmy i pamiętajcie, kto zadaje pytania, ten prowadzi rozmowę. Tu nie chodzi o to, żeby ktoś wygrał, bo oboje macie wygrać z właścicielem i takie macie warunki ustalić, żeby każdy był zadowolony. Oboje poczujecie wygraną, to wygrany właściciel z chęcią będzie Was polecał dalej. I nie zapominajcie brać właśnie poleceń do kolejnych mieszkań od właścicieli, co zresztą o czym mówiłem w poprzednim wideoporadniku. Także tyle na dzisiaj. Powodzenia w podnajmach, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejną środę w kolejnym wideoporadniku. Cześć!